Gdy już nie ma o co walczyć. Odłóżmy broń, dajmy sobie odpocząć. Koniec rozlewu krwi. Nie ma komu ścinać głów, wszystkich już zabiliśmy. I proszę, proszę, nie mów, że zwyciężyliśmy. Zwycięzcy nikt nie sądzi, przynajmniej na ziemi. I nie mów, że jesteśmy mądrzy, bo zginiemy pomiędzy nimi. A wtedy osądzeni osądzą nas i stanie się kres światła i cienia. I nic nie da, gdy powiesz pas. Będzie za późno na ocalenie istnienia. Lecz w nich odezwie się sumienie, gdy zabici nauczyli się być ludźmi. Wezwą na siebie to brzmienie. Pozwolą nam się obudzić. Siedemdziesiąta rocznica zakończenia najkrwawszego konfliktu zbrojnego w historii świata, drugiej wojny światowej, która pochłonęła ponad sześćdziesiąt milionów ofiar. Ponad półtora miliarda brało udział w działaniach wojennych. O wygłoszenie przemówienia okolicznościowego poproszę dyrektora
Pochłaniając miliony ludzkich istnień i dokonując zniszczenia dorobku materialnego wielu pokoleń. Jej początek pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku miał miejsce w Polsce. Wojsko drugiej Rzeczypospolitej mimo bohaterstwa i, po i poświęcenia w walce z faszystowskim najeźdźcą nie mogło skutecznie oprzeć się przeważającym siłom wroga. Chociaż w obliczu niebezpieczeństwa cały naród stanął do obrony zagrożonej ojczyzny. Jednakże przewaga wojsk niemieckich była zbyt wielka, aby osamotniona Polska mogła im się przeciwstawić. Tym bardziej, że siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku została zaatakowana ze wschodu. Naród Polski ze wschodu w stronę Berlina zmierzały wojska Armii Czerwonej. drugiego maja skapitulował Berlin. ósmego maja podpisana została bezwarunkowa, ostateczna kapitulacja trzeciej Rzeszy. Walki trwały jeszcze na Dalekim Wschodzie, gdzie dopiero drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Japonia podpisała akt kapitulacji. Tak zakończyła się druga wojna światowa.
Polski Robert Telus.
Prosimy o złożenie wiązanki organizatorów dzisiejszej uroczystości, przedstawicieli samorządu gminy Opoczno, pan burmistrz Andrzej Kacprzak oraz przewodniczący Rady Miejskiej pan Zbigniew Sobczyk. Przedstawiciele oświaty, Szkoła Podstawowa w Libiszowie, Szkoła Podstawowa w Januszewicach. Zespół Szkół w Ogonowicach. Zespół Szkół Samorządowych numer jeden w Opocznie. Przedstawiciele jednostek gminy Opoczno. Muzeum Regionalne w Opocznie, Miejski Dom Kultury w Opocznie oraz Miejska Biblioteka w Opocznie. Dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy uczcili dzisiaj pamięć tych, którzy walczyli o naszą wolność. Sztandary.
Nie.
Naprzód marsz.